Podczas gdy Europa chce się uniezależnić od rosyjskiego gazu, Viktor Orban powiedział, że liczy na nowe porozumienie z Rosją tego lata, które zwiększy import gazu do jego kraju. Gigantyczne zadłużenie P G N I G. P G N I G pochwaliło się wynikami finansowymi za drugi kwartał dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Jego stan zadłużenia wynosi piętnaście przecinek siedem dziesiątych miliarda złotych. Jest to wzrost o sześć i pół miliarda w porównaniu do pierwszego kwartału tego roku. Na granicy Serbii i Kosowa doszło do starć. Słychać strzały. Wojsko zostało postawione w stan gotowości. W telewizji wystąpił także premier Kosowa, mówiący, że kraj będzie bronić swojej suwerenności i niepodległości. Mimo sankcji eksport z Szwajcarii do Rosji wzrósł w tym roku o siedemdziesiąt osiem procent i jest najwyższy od trzydziestu lat. Prezydent Kosowa powiedział, że próby destabilizacji kraju metodami Putina nie powiodą się. Robert Lewandowski udzielił wywiadu dla amerykańskiej telewizji. Napastnik Barcelony skrytykował w nim działaczy Bayern Monachium. Robert Lewandowski przyznał, i tu cytuję, powiedziano wiele gu na mój temat.